Cześć, jak macie, z tej strony oczywiście Kasztan i pokażę wam ciekawostki część czternasta. Stawcie łapki w górę, subujcie kanał, nie przegapić kolczyków na kanale. Zaczynamy. Roboty przemysłowe przeważnie składają się z ramiona, nadgarstka i podstaw. Rekiny były na ziemi jeszcze przed dinozaurami. szesnastego marca jest obchodzony Światowy Dzień Piekarzy i Cukierników. Rośliny lecznicze zawierają w swoim składzie substancje czynne, które wpływają na nasz metabolizm. Pierwszym i najważniejszym wynalazkiem starożytności okazało się pismo. Andora słynie z malowniczych górskich szlaków i dobrych ośrodków narciarskich. Kosmos jest próżnią, w której nie słychać żadnych dźwięków. Jeśli w przestrzeni międzyplanetarnej zderzą się ze sobą dwa pojazdy kosmiczne, nie spowoduje to żadnych odgłosów. Kość udowa to najtwardsza kość w ciele człowieka. trzeciego stycznia jest obchodzony Dzień Słomki do picia. Lobotomia pozbawiała pacjentów osobowości, sprawiała, że stawali się bezwolni i mieli trudności z koncentracją oraz z kontaktami społecznymi. Zdarzały się również zachowania agresywne. Facebook powstał w lutym dwa tysiące czwartego roku. Najbardziej znaną toksyną znajdującą się w owocach jest cyjanek. W niewielkiej ilości może być w jabłkach, morelach i brzoskwiniach. Przez prawie trzysta lat językiem urzędowym w Anglii był język francuski. Kameleony wydają komunikaty poprzez syczenie. Wszystkie rośliny leśne w taki czy inny sposób przyczyniają się do utrzymania ściółki, gdy zrzucają liście lub same obumierają. Ściółka składa się z ich szczątków organicznych. dziewiętnastego sierpnia to Światowy Dzień Pomocy Humanitarnej. Biegacze, którzy za młodu uprawiali jakąś dyscyplinę sportu, o połowę rzadziej cierpią na poważne kontuzje lub złamania w trakcie kariery amatorskiej. Kolor czerwony wywołuje skrajne emocje, od namiętności po agresję. W trzynastym wieku powstał drewniano-murowany zamek. Ufundował go prawdopodobnie książę Bolko pierwszy Surowy w celu umocnienia granic księstwa Świdnicko-Jaworskiego przed najazdami Czechów. Czas płynie wolniej w pobliżu przedmiotów o bardzo dużej masie, takich jak na przykład planety, gwiazdy. Sławomir Świerzyński ma znak zodiaku Waga. Głównymi napojami we Włoszech są wino i woda. Przemysł drzewny na całym świecie zatrudnia około miliona osób. Znak harcerski to krzyż harcerski. Ziewanie chłodzi mózg. Badania przeprowadzone na Uniwersytecie w Wiedniu sugerują, że ziewanie może odgrywać istotną rolę w chłodzeniu naszego mózgu. Jeże średnio żyją od dwóch do pięciu lat. No to to tyle. Ja bardzo dziękuję za oglądanie. Życzę miłego dnia. Pozdrawiam was. Trzymajcie się. Cześć!